Kolejny dzień, kochani, zimno. Przydałoby się włożyć rękawiczki. Ja dzisiaj bez, tak na szybko. Chyba z 12 stopni mrozu. Wszystko oszronione mrozem, nawet że nie śniegiem, chociaż wczoraj troszkę chciało, zaczynało padać. 12 stopni, kochani. Obabuliłam się w czapę, w szalik. Nawet wydaje mi się, że to jest Adusi czapka. Kochani, nie puszczamy kurek już prawie miesiąc, słuchajcie, bo jest u nas gdzieś na naszym terenie jakaś przypadek jakiejś choroby kur, drobiu, więc mamy taki zakaz sanitarny, że te kurki muszą siedzieć cały czas w zamknięciu. To jest okropne. Ja wiem, że to jest dla ich zdrowia i bezpieczeństwa, ale one w tych kurnikach po prostu się tłamszą. No ale co zrobić? Do końca lutego takie obostrzenie, a później zobaczymy. No i co, jedziemy. Jeszcze zamknę bramę. Moja rodzinka śpi. Adusia nadal nie chodzi do szkoły. Dzisiaj już jest czwartek, jeszcze jeden dzień. Mamy weekend. I kochani, mój mąż przyszedł z nocki z pracy, więc sobie teraz odsypia. Natomiast Agatka też była na drugiej zmianie do godziny chyba 11 w nocy i też sobie śpi. A ja, kochani, do pracy. Boże, jak mi zimno w te ręce. Szkoda, że mój samochód nie ma tej funkcji ogrzewania kierownicy. Zresztą mój to prawie nic nie ma. Ani ogrzewania siedzeń. No ale trudno. Takie dni, gdy jest bardzo zimno, jest bardzo mało. W ogóle ten nasz klimat się totalnie zmienia i mam wrażenie, że już ta zima to już nie jest taka zima jak zawsze, ale dla mnie na plus, bo przynajmniej te drogi są czyste, suche, nieśliskie, niezaśnieżone. Nie muszę się stresować, że zimą, wiecie, wpadnę w poślizg albo coś się wydarzy nieoczekiwanego. Nie daj, Panie Boże. Z samego rana było bardzo zimno, teraz wyszło słonko, jest naprawdę piękna pogoda. Odbierzemy paczkę z paczkomatu. Zamówiłam sobie fajny dres i bluzę. Może już czas kompletować taką wiosenną garderobę. Nie wiem, gdzie by tu co znaleźć. I mamy, słuchajcie, na najniższej półce <clears throat> paczuszkę z Candy TM. Mam nadzieję, że wszystko przyszło i nic w środku nie ma.
Dzisiaj, moi kochani, robimy bułeczki. Adusia kombinuje jakieś różne dziwne rzeczy. A ja, słuchajcie, z ciasta z chałki zrobiłam, słuchajcie, wycięłam z kieliszka takie okrągłe bułeczki. W środek, kochani, odcisnęłam sobie taką... Gdzie jest, Adusiu, ten kieliszek? Podaj mi to. Ja chcę widzom pokazać. Właśnie tym odciskałam środek, wiecie, żeby się zrobiło wgłębienie na jabłuszka. Tutaj mamy jabłka wekowane w słoiki, to są jabłka takie prażone. I na wierzch pójdzie kruszonka. Słuchajcie, mam sporo kruszonki. Ja już delikatnie obsmarowałam każde kółeczko białkiem. Piekarnik się już nagrzewa, także będą buły dzisiaj z jabłuszkiem. Mam nadzieję, że to wszystko nie wypłynie. Szczerze Wam powiem, robię to pierwszy raz, żeby tak na wierzchu. Mam nadzieję, że to nic nie, że się nic nie stanie, że po prostu mi to nie wypłynie. Pozostało 9 minut, a moje bułeczki prawie gotowe. Wyglądają sweet i idealne są, jeżeli chodzi o rozmiar. Nie za duże, nie za małe, takie w sam raz na 2-3 kęsy. O, jak mnie lampa, kochani, oświetla, to zobaczcie, jaki Saigon. Tutaj mamy flaczki, kochani, gotowałam cały dzień flaczki. Strasznie dużo się czasu poświęca właśnie temu daniu, bo trzeba ugotować rosół osobno, wiadomo, z jakimś tam różnym mięskiem. Trzeba osobno gotować, ja robiłam akurat na żołądkach drobiowych, więc te żołądki też trzeba było ugotować osobno. Osobno też miałam ugotowane, kupione takie cielęce flaczki, ale ja i tak je gotuję po swojemu, wiecie, to też 2 godziny się gotowały, więc bardzo dużo czasu poświęciłam, żeby te flaczki zrobić. Zaraz sobie będę je pojemniczki, kochani, zamrażać, żeby były takie awaryjne obiadki w razie coś. Tutaj, kochani, też wróciliśmy od babci i dostaliśmy przepiękne ponczusie, takie, wiecie, domowej roboty.
Też Wam chcę pokazać, bo tylko tyle zostało tych bułeczek, mini bułeczek zrobionych przeze mnie, żebyście zobaczyli, jak to mi wyszło faktycznie. I kochani, sterta prania na mnie czeka, ale to taka duża, słuchajcie, że pół dywanu mi zastawiła. I za chwilę sobie załączę pewnie serial, może jakiś turecki i będę składać, składać i składać. Na szczęście udało mi się z Adą nadrobić wszystkie zaległości, jeżeli chodzi o lekcje, a było ich bardzo dużo, w sensie takie pisane, wiecie. Natomiast jeżeli chodzi o przygotowanie do jakichś klasówek, to dopiero jutro będziemy ogarniać. Ale najważniejsze, kochani, że te zaległości zrobione, bo bardzo się martwiłam, bo było tego bardzo dużo i Ada, wiecie, pisze powoli i jeszcze tak jakoś niedbale, więc musiałam ją co chwilę poprawić, a to trzeba było zetrzeć jeszcze raz i znowuż jeszcze raz napisać. No ale kochani, do rzeczy, do moich flaczków. No i co my tu mamy, kochani? Pączusie domowej roboty mięciutkie. Takie pączki najlepiej zjeść w pierwszym dniu, jak jeszcze są ciepłe, obtoczyć w cukrze pudrze lub nie, w zależności kto jak woli. Pozwoliłam sobie tylko na jednego ze względu na to, że uważam teraz na to, co jem. Tutaj, kochani, zobaczcie te moje bułeczki i te bułeczki też, kochani, troszeczkę słabo wyrosły, zobaczcie. Nie dałam im czasu wyrosnąć, ale są przepyszne, takie malutkie, kochani, w sam raz do zjedzenia, ale mogłyby faktycznie urosnąć bardziej. No trudno, nic nie szkodzi, zje się oczywiście. No i moje flaczki, kochani, zobaczcie, jakie flaczki. Troszeczkę mało płynu, tak jakby mi się wytworzyło z tego rosołku. Dużo jest natomiast tego gęstego, tego farszu. Będę zamrażać, będziemy mieć obiadek na każdą wolną chwilę. Oczywiście Ada nie będzie tego jeść, bo ona nie lubi. Ona jak tylko zobaczyła tą zupkę, to mówi, nie mamo, ja tego jeść nie będę. A chyba nie wie, co dobre. Boże, uwielbiam flaczki, uwielbiam takie na gorąco, jak zmarznę. No, pyszota.
Stwierdziłam, że 4 pojemniki wystarczy. Wszystko, co tutaj zostaje w garnku, zostanie na jutro na obiad. Będę tylko musiała pomyśleć coś dla Adusi na jutro. Zrobię może makaron z truskawkami. Natomiast my na spokojnie, zarówno ja, Agatka, czy też Grzegorz, zjemy sobie właśnie flaczki. Bardzo lubimy zresztą, ale i tak super. 4 opakowania, kochani, to będzie tak jakby na dwa obiady. Na dwa obiady. Oczywiście, jeśli będzie sam, to wystarczy jedno opakowanie, a dla Adusi coś się zawsze wymyśli, czy jakieś warzywka na patelnię, czy ryż, czy makaron. Dobrze mieć jest jakiś zapas obiadowy. Kochani, w ten sam sposób też można przygotować gyrosa, nie gyrosa, tylko Boże, stroganowa. Ja stroganowa robię z przepisu z Thermomixa i też jest przepyszny. I w ten oto sposób też fasolkę po bretońsku sobie mrożę, jak również bigos. Kochani, wszystko ogarnięte. Przynajmniej dół, kuchnia, najważniejsze. I będziemy tą moją stertę, kochani, zobaczcie, jaka sterta prania. Przeraża mnie to trochę, ale dam radę. W sumie to wiecie co? Ja lubię usiąść, włączyć sobie serial, na przykład na tablecie, który za chwilę uruchomimy i będziemy składać. Lubię to składanie. Jak mi nikt nie przeszkadza, jak mi nic tam, słuchajcie, nie czeka, nie dąży do jakiegoś tam, nie wiem, jakiejś pilnej roboty. Jest już wieczór, późno, nie późno, nie jest wcale tak bardzo późno, jest godzina 20. Na spokojnie, słuchajcie, będę sobie składać i składać. Jak mi nikt nie będzie przeszkadzał, no to mega. Także uwielbiam, uwielbiam i nie uwielbiam. Ale jeżeli jest czas, bo jak nie ma czasu, no to wiadomo, to pranie ciągle mi gdzieś tam leży i czeka na jakąś niesamowitą chwilę. Ale jak mam czas, słuchajcie, to lubię zanurzyć się właśnie w jakimś serialu i składać, i składać, i składać to pranie. Mam wtedy czas posegregować skarpetki, mam wtedy czas na różne inne, wiecie, przeglądajki ciuchowe. W ogóle to zamówiłam ostatnio z Candy TM bluzę bardzo fajną i dwa t-shirty i nie pokazałam Wam, ale to może później albo w następnym vlogu Wam pokażę, co fajnego tam właśnie sobie znalazłam. I kochani, co jeszcze się dzisiaj działo? Dzisiaj jest w ogóle sobota i dzisiaj całe do południa działałyśmy, sprzątałyśmy, a to u królików, a to tam Agatka sobie u siebie sprzątała w pokoju. Ja natomiast, kochani, góra, dół, góra, dół, góra, dół i te flaczki gotowałam. I jeszcze, słuchajcie, pranie i suszarka. Ta suszarka jest dla mnie po prostu nieodłącznym elementem mojego życia i aż się dziwię, że tak długo na nią czekałam i zastanawiałam się, czy mi jest w ogóle potrzebna. Słuchajcie, bez tej suszarki to ja sobie teraz nie wyobrażam życia. Jakby mi się zepsuła, to pierwsze co, to idę nawet, kochani, na raty i kupuję suszarkę, bo ja bez tego na ten moment nie funkcjonuję. To nie jest tak, że się nie da funkcjonować, bo wiadomo, da się. Wezmę po prostu, wiecie, porozkładam to pranie gdzieś. Najgorzej jest zimą. Najgorzej właśnie zimą jest funkcjonować bez suszarki, bo to trzeba gdzieś suszyć. Latem, no to wiadomo, na taras, wiecie, na balkon można wywiesić na sznurki po prostu, czy na tą parasolkę taką. Nigdy się tej parasolki nie dochowałam, nie kupiłam sobie, ale wiem, że takie też są. I teraz, moi kochani, suszarka super, tylko że jeżeli ja próbuję ogarnąć to pranie w jeden dzień, pralka, suszarka, pralka, suszarka, to nie nadążam po prostu tego składać, po prostu coś innego robię w tym samym momencie i nagle tworzy się taka sterta, z którą się trzeba zmierzyć. To jest sterta prania, przeważnie z dziewczyn i ze mnie. Mój mąż gdzieś mniej tych ubrań zużywa i mniej po prostu brudzi. Nie wiem, my to po prostu jak takie rasowe kobiety raz rzucimy na siebie i do prania, i do prania, i wszystko zrzucamy wieczorem, i następne, i następne. Natomiast Grzesiek jest w stanie włożyć dżinsy, czy te koszulki, czy bluzy trochę dłużej, kilka razy. A my to jakoś tak, wiecie, takie panienki z okienka, które muszą się codziennie przebierać w nowe, bo już drugi raz tego samego nie założą. Słuchajcie, a ja pamiętam, jak były czasy, kiedy chodziło się w jednym ubraniu cały tydzień. Kąpiel była w soboty, słuchajcie, i no i tak to wszystko wyglądało i funkcjonowało i jakoś te dzieci przeżyły, o dziwo. No ale teraz nie o tym mowa, kochani, bierzmy się za to pranie. Dzisiaj w ogóle też ucięłyśmy Adusi włosy. Słuchajcie, tyle włosów ucięłyśmy, bo Ada będąc w domu przez tydzień czasu, ja rano biegiem, biegiem, później po południu to wiadomo, coś tam, coś tam i to dziecko było nieczesane 3 dni. I ja dzisiaj nie mogłam sobie poradzić z tymi włosami. Słuchajcie, tyle się natworzyło kołtunów, bo to tylko wpytkę, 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 nawet bez czesania i wiecie, później jak ona ma włosy do pasa, przynajmniej miała do dzisiaj rano, to te włosy, wiecie, wpytkę, wpytkę i narobiło się tyle kołtunu, że ja musiałabym co drugi, co trzeci włos uciąć. Udało nam się z Agatką ogarnąć te włosy, rozczesać, ale ucięłyśmy tyle, słuchajcie, bo stwierdziłyśmy, że no po pierwsze za długie, ta komunia, bo tak się mówi, że do komunii to ja chcę mieć długie włosy i w ogóle nie. Ta komunia dopiero będzie za rok, także zdążą je odrosnąć. Ada ma w ogóle jakąś taką fobię, że potrzebuje mieć długich włosów, że jest typową rasową kobietą, która chce mieć długie włosy. Nie wiem, dla niej te włosy są bardzo ważne, ale słuchajcie, zgodziła się.
I obciałyśmy troszkę tych włosów, one się troszkę wzmocnią, aczkolwiek nie trzeba, żeby się wzmacniały, bo są naprawdę bardzo ładne, długie i grube i dużo ich jest. Ale będzie nam po prostu łatwiej ogarniać je rano, jak te włosy będą krótsze, bo już do tego stopnia doszło, że Ada musiała od mojego miejsca siedzenia usiąść naprawdę daleko, żebym ja mogła wyczesać całe te włosy, słuchajcie. No i wiadomo, co rano jest problem, bo płacz, bo boli, bo ciągnę i tak dalej. No kochani, dobra, bierzemy się za to pranie. Gadam o nim, gadam o nim, a przydałoby się coś w ogóle zrobić. Jestem w świecie skarpetkowym, kochani. Zobaczcie, ile już par mam w kompletach. Jeszcze mnóstwo, słuchajcie, przede mną. Tutaj, tutaj. Także jest co robić. Zaraz będziemy kompletować, które czyje, robić z nich zajączki. No i tak to wygląda, kochani, dzisiaj. No i oczywiście oglądam serial. Jest to Złoty Chłopak. Ja na pewno oglądaliście. On jest cały czas dostępny na VOD. Nie pamiętam ile odcinków. Ja już raz go oglądałam gdzieś do połowy, czyli około 100 odcinków. Nie dokończyłam, ale stwierdziłam, że trzeba od początku, żeby wejść w to jeszcze raz. Kochani, tym akcentem żegnam się z Wami. Słuchajcie, jeszcze trochę przede mną. Matko, jak mi te włosy odstają. Poskładam, pozbieram, pochowam. No i trzeba się kłaść spać.